Cześć! W tym odcinku będę opowiadać Wam o polskich szlakach turystycznych, ale zanim do tego dojdzie, chciałabym na chwilę przenieść się w góry Szkocji, bo to tam znalazłam inspirację do tego odcinka. Konkretnie chodzi mi o jedną moją wycieczkę, kiedy to po raz pierwszy miałam do czynienia z tymi górami. Wyobraźcie sobie, że przeżyłam wtedy pewnego rodzaju traumę, ponieważ najpierw przyszykowałam się do mojej wyprawy, bardzo intensywnie studiowałam mapę, ale oczywiście no, nie uczyłam się na pamięć szlaku, który mam przejść. Po prostu byłam świadoma jego istnienia na mapie i z taką wiedzą wyszłam na tenże szlak. I jakie było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że w terenie nie ma żadnych oznaczeń, nie ma nic, do czego byłam przyzwyczajona z polskich wycieczek. Były oczywiście piękne góry i trochę niebezpieczne góry, bo były to łyse zbocza, naszpikowane ukrytymi pod trawą strumykami, a w wyższych partiach skalistych nawet osuwającymi się piargami. Patrzyłam więc z przerażeniem w mapę, śledziłam każdy swój krok, sprawdzałam z G P S-em, czy aby za bardzo nie odeszłam od trasy. No czasem musiałam odejść, bo też warunki były takie, że albo strumień wylał, albo też owca zagradzała drogę i to zdarzało się zaskakująco często. I wtedy też zatęskniłam za naszym polskim P T T K i ich systemem znakowania szlaków. Bo wiecie, w polskich górach to ja się mogę zgubić co najwyżej przez własne gapiostwo, a nie dlatego, że komuś się nie chciało wymalować kilku pasków. Ten odcinek jest kontynuacją serii na temat polskich szlaków turystycznych. Mówiłam Wam już o ich historii, o zasadach wytyczania i używanych znakach. Dziś zajmiemy się samym znakowaniem, czyli działalnością, jak się okazuje, o bardzo długiej tradycji, obwarowaną też regulaminami i prowadzoną teoretycznie tylko przez wyedukowanych znakarzy. Opowiem Wam więc, kim są ci ludzie chodzący po szlakach z pędzlami i puszkami farby. Zastanowimy się, czy szlaki w Polsce są dobrze wyznakowane. Zdradzę Wam też kilka ciekawostek, które mogą Wam się przydać w praktyce. Mam na imię Marysia, a to są Górskie Historie. Zanim przejdziemy do zachwytów nad polskimi znakarzami, chciałabym rozprawić się z pewnym zarzutem wobec nich. W moim ostatnim odcinku o szlakach powiedziałam Wam, że według instrukcji mamy dwa sposoby oznaczania zmiany przebiegu trasy. Mamy strzałkę, która informuje nas, że szlak skręca przed nią, i złamane trzy paski, które musimy minąć, żeby znaleźć odbicie. No i generalnie to się sprawdza, ale dostałam od Was kilka niepokojących zgłoszeń odejścia od tej zasady. Na Instagramie trochę o tym rozmawialiśmy i wychodzi na to, że język instrukcji znakarskiej dopuszcza takie odchylenia. Mówiłam Wam zresztą o tym, że używa się właśnie w tej instrukcji takich słów jak powinno się, albo nie powinno się, należy, albo zaleca się, albo zwykle. I to są bardzo miękkie sformułowania, dające duży margines błędu. Ten margines widać niestety w rzeczywistości i to może częściej niż byśmy chcieli.
Myślałam o tym sporo, zastanawiałam się, z czego te odstępstwa wynikają i szczerze mówiąc nic sensownego nie wymyśliłam, więc jeżeli macie jakieś teorie, to podzielcie się w komentarzach albo na Instagramie. Ale wpadłam za to na trop głębszego podstępu. Ten trop złapałam, studiując historię znakowania szlaków. Bo w końcu to nie jest tak, że przeróżne błędy znakarskie i odejścia od sztuki są charakterystyczne tylko dla współczesności. Bo widzicie, P T T od początku swojej działalności promowało turystykę kwalifikowaną. Turystykę dla prawdziwych turystów, a nie jakichś tam udawańców. Dlatego nie wszystkie szlaki od razu znakowano. Pojawiały się nawet takie pomysły, żeby niektórych szlaków w ogóle nie malować, zostawiając tylko luźne wskazówki, żeby wędrowiec z mapą, e, miał jak najwięcej pola do popisu, żeby oczywiście mógł popisać się swoim terenoznawstwem. Ten fenomen staje się widoczny, kiedy porównamy te szlaki z tymi sudeckimi. Przez niemal pół dwudziestego wieku szlaki w Sudetach znakowali Niemcy, którzy mają zupełnie odmienną filozofię turystyczną. E, lubią chodzić od schroniska do schroniska, po wygodnych drogach, z pięknymi widokami. I kiedy zestawimy te dwa modele tworzenia pierwszych siatek szlaków, czyli taki właśnie model dla turysty kwalifikowanego i dla tego turysty, powiedzmy, schroniskowego, chociaż wcale nie musi być on mniej sprawny, e, to zobaczymy ewidentne różnice w tych szlakach. Moim zdaniem znikające znaki albo odbiegające od instrukcji znakowanie może być przejawem właśnie tej petetekowskiej filozofii, która głosi, że turysta powinien być czujny, powinien być ogarnięty, a czego nie powinien, to tracić skupienia i przyzwyczajać się do zbyt wygodnych drogowskazów. Z tym, że wiecie, to jest tylko moja teoria, oczywiście poparta jakimiś tam argumentami z, z, ze źródeł, ale yy, pamiętajmy o tym, że to są tylko moje jakieś domysły. Natomiast ogólnie skłania mnie ona do takiej refleksji, że może to i dobrze, że te znaki nie zawsze są takie, jak być powinny i że w ten sposób jesteśmy poniekąd zmuszani, chciałabym powiedzieć zachęcani, no ale tutaj jednak chyba bardziej zmuszani, do uprawiania tej świadomej turystyki, czyli po prostu nie tracenia skupienia, kiedy jesteśmy na szlaku. Ciekawa jestem, co wy o tym myślicie. Ostatecznie trzeba jednak pamiętać, że te odstępstwa są rzadkością, a w zdecydowanej większości możemy polskim szlakom zaufać. Choć wiadomo, nigdy nie za bardzo. Niemniej powinniśmy cieszyć się, że mamy taką wygodę i swobodę chodzenia, której w wielu krajach świata nie uświadczysz. A teraz przyjrzymy się, kto za tę wygodę odpowiada. Główna organizacja odpowiedzialna za znakowanie szlaków w Polsce to Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. Działa ono w porozumieniu z parkami narodowymi, krajobrazowymi, nadleśnictwami i innymi właścicielami terenów. Towarzystwo ma swoje regionalne oddziały i jednostki, które odpowiadają za projektowanie, wytyczanie i utrzymywanie konkretnych szlaków, czy też szlaków na konkretnym obszarze.
To, jaki oddział jest administratorem szlaku, po którym idziemy, mamy zapisane na tabliczkach drogowskazów. Kiedy przyjrzycie się tym tabliczkom, to wzdłuż prostego boku, czyli jakby z drugiej strony niż grot, macie napisane właśnie, jaki oddział odpowiada za ten szlak. Regionalne jednostki mają pewną autonomię, ale obowiązuje je jednolita instrukcja znakowania szlaków turystycznych. O niej opowiadałam Wam już dużo w odcinku dwudziestym czwartym, dzisiaj jednak do niej troszkę wrócimy. Musicie wiedzieć, że znakowanie szlaków w Polsce ma bardzo długą tradycję. Historia znakowania szlaków turystycznych w Polsce sięga lat dwudziestych dwudziestego wieku. To znaczy właściwie to ona sięga lat osiemdziesiątych osiemnastego wieku i o tym możecie sobie posłuchać właśnie w odcinku o historii szlaków, to jest numer dziewiętnasty. Natomiast e, jeśli mówimy o znakowaniu według określonych zasad i wzorów, które obowiązują do dziś, to o takiej właśnie ciągłości można mówić od lat dwudziestych. Wcześniej znakowano dość swobodnie, głównie pojedynczym czerwonym pasem, tak jakby nikt nie przewidywał nadchodzącej ekspansji sieci tras znakowanych. Pierwsze próby ujednolicenia oznaczeń wprowadzono w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Wtedy Felix Rapf opracował zasady, które stały się taką podstawą dla późniejszych regulacji. Już dwa lata później, czyli w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, Polskie Towarzystwo Tatrzańskie zatwierdziło pierwszą oficjalną instrukcję znakowania szlaków, co zapoczątkowało uporządkowany system oznakowania tras. I wyobraźcie sobie, że ta instrukcja w zasadzie nie zmieniła się za bardzo od niemal stu lat. Możemy tutaj właśnie więc mówić o takiej długiej i trwającej mimo zawirowań politycznych, a nawet zmian przebiegu granic, tradycji znakowania. Tradycji związanej ściśle najpierw z Polskim Towarzystwem Tatrzańskim, a po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku z P T T K. Dużo zmian i usprawnień w sposobie znakowania wprowadzono już po wojnie, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, a wprowadzano je pod czujnym okiem jednego z najbardziej zasłużonych dla P T T K organizatorów turystyki górskiej, czyli Władysława Krygowskiego. To on w imieniu Komisji Turystyki Górskiej opracował na przykład broszurę, a w zasadzie można powiedzieć taki mały podręcznik, pod tytułem Metodyka znakowania górskich szlaków turystycznych. Wydano ją w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i w niej, e, opisano na przykład cele znakowania albo sylwetkę znakarza, czyli jaki powinien być znakarz, czym powinien się, e, odznaczać. Mm, opisano też najczęstsze błędy znakarzy. Publikacja zawierała też, e, szczegółowe wskazówki znakowania w różnym terenie i co jest ciekawe, to to, że do tej pory uznaje się tę książeczkę za Biblię dla kadry znakarskiej i to wcale nie przestarzałą. Świadczą o tym zresztą, e, głosy bardziej nam współczesnych znawców tematu, jak chociażby Jerzego Gajewskiego, który w dwa tysiące siódmym roku pisał tak, cytuję.
Mimo upływu lat, mimo zachodzących zmian w technologii prowadzenia prac znakarskich i zmieniających się instrukcji znakowania, znakomita część poświęcona zasadom znakowania szlaków górskich podana w tym opracowaniu nie straciła nic na aktualności. Koniec cytatu. Podobnie zresztą pisał w dwa tysiące dwunastym roku Andrzej Matuszczyk. Cytuję. Żadna instrukcja znakowania szlaków górskich nie uwzględniła nawet jednej czwartej z zawartych w opracowaniu Krygowskiego bezcennych oraz dalekowzrocznych prawideł. Koniec cytatu. Temat znakowania był dla Krygowskiego bardzo ważny. Sam był znakarzem, później też nadzorował sieć szlaków i jej rozbudowę. Uważał, że działalność ta powinna być prowadzona z dużą rozwagą i wyobraźnią, a osoba znakująca powinna przewidzieć wszystkie możliwe scenariusze, w których malowany przez nią znak może być używany. Krygowski był też bardzo surowym nadzorcą i edukatorem. Spod jego skrzydeł wychodzili najlepsi znakarze, którzy musieli ukończyć odpowiednie szkolenia i egzaminy. Te szkolenia były trudne i długie, ale też wymagania wobec znakarzy były wysokie. W końcu znakarz odpowiada w zasadzie za bezpieczeństwo turystów i ta świadomość powinna wpływać na jakość jego pracy. Sam Krygowski o znakowaniu mówił tak, cytuję. Turystę trzeba prowadzić umiejętnie. Znaki muszą być dobrze widoczne, rozlokowane w miarę gęsto, wymalowane na obiektach względnie trwałych. Innymi słowy, człowiek, który z wiaderkiem i pędzlem idzie w góry torować drogę tysiącom braci turystów, musi znać przepisy, znakomicie orientować się w terenie, ba, dodajmy, że musi jeszcze dobrze rozrabiać farbę i posługiwać się pędzlem. Niektóre szlaki wcale chlubnie o tych umiejętnościach nie świadczą. Koniec cytatu. Widzimy więc, że choć poprzeczka była postawiona wysoko i szkolenia były intensywne, to za czasów Krygowskiego też zdarzały się niedociągnięcia, tak jak i teraz się zdarzają. Ale tak jak mówię, może to jest właśnie element zaskoczenia realizujący misję Krygowskiego, czyli tą misję, żeby turysta w górach nie był jak ta owca prowadzona na rzeź, ale raczej żeby zachował czujność i raz na jakiś czas musiał wykazać się orientacją i inicjatywą. Zresztą ta misja miała też swoje inne wcielenie. Wspominałam Wam już o tym, że pojawiały się w P T T K pomysły, żeby nie wszystkie szlaki znakować, pozostawiając więcej pola do popisu dla turysty i jego orientacji w terenie. Rozwinę teraz trochę ten wątek, bo wydaje mi się bardzo ciekawy. Pozwolę sobie tutaj zacytować fragment biografii Władysława Krygowskiego autorstwa Iwony Dominek. Krygowski, świadom, że znakowane szlaki są napędowym kołem dla turystyki górskiej, przyznawał słuszność głosom mówiącym, że tras znakowanych w niektórych partiach górskich jest za wiele. Zaryzykował nawet twierdzenie, że gdyby przeciętny wyszkolony turysta dostał do ręki dobrą mapę, można by zredukować liczbę znakowanych ścieżek z korzyścią dla poziomu uprawiania turystyki.
Zmniejszyłoby to także wydatki na utrzymanie szlaków. Pamiętajmy, że nie wszędzie muszą wieść znakowane szlaki, powtarzał wielokrotnie, dodając, że nadmiar szlaków prowadzi do bezmyślnego ich przemierzania. Podobnie utrzymywanie nadmierne ubezpieczeń trudniejszych odcinków może być niekorzystne, bo ściąga turystów niekwalifikowanych. W odniesieniu do masowego charakteru ówczesnej turystyki e, zadawał więc pytanie, czy na Orlej Perci w Tatrach należy powiększyć i poprawić zabezpieczenia, czy też skasować je w ogóle lub częściowo, co uczyniłoby przejście Orlą Percią z powrotem przejściem taternickim. Koniec cytatu. Te pomysły nie zostały jednak zrealizowane, a szlaki dopasowano jednak do tego masowego charakteru turystyki, bo w końcu to masowy turysta najczęściej z tych szlaków korzysta i dla niego mają one być pomocą. Prawda jest jednak taka, że z czasem to właśnie tych masowych, mniej doświadczonych, a wręcz początkujących turystów, czy też nazwijmy ich za Krygowskim niekwalifikowanych, było w górach coraz więcej. I te przedwojenne ideały turystyki kwalifikowanej były realizowane w coraz węższych kręgach. Zresztą, czy dziś nie wygląda to podobnie? I nie wiem, czy ponadczasowym można nazwać ten pogląd Krygowskiego, cytuję. Doświadczony turysta nie polega na znakowaniu w tym stopniu co początkujący, za którego znakowana ścieżka musi często zastąpić mapę i przewodnik. Z drugiej jednak strony byłoby nieporozumieniem, gdyby turysta posuwał się wyłącznie od znaku do znaku, niejako za zapachem farby. Wypaczałoby to zupełnie sens turystyki, poprzez którą początkujący turysta powinien nauczyć się orientacji w terenie i znajomości topografii. Koniec cytatu. Czy współczesny turysta traktuje swoje górskie wycieczki jako szkolenie, prowadzące go do coraz lepszej orientacji w terenie i znajomości topografii? No może część z nas to robi, ale czy nadal to nie są wąskie kręgi? Zostawię tutaj to pytanie, może ktoś z Was chciałby się do niego odnieść, a teraz przejdziemy dalej do części, w której opowiem Wam, jak zostać znakarzem. Autoreklama. Podobają Ci się moje treści? Możesz wesprzeć rozwój mojego kanału, obserwując, komentując, udostępniając. Możesz też postawić mi wirtualną kawę w serwisie buycoffee kropka to. Z góry dziękuję za Twoje wsparcie. Nie każdy może sobie pójść z farbą w góry. Żeby znakować, trzeba stać się znakarzem. A jak to zrobić? Przede wszystkim kandydat musi mieć ukończone osiemnaście lat, posiadać odznakę turystyki kwalifikowanej oraz dobrze znać teren, na którym zamierza pracować. Następnie należy ukończyć kurs znakarski organizowany przez P T T K i zdać egzamin teoretyczny oraz praktyczny. Jest też taka ścieżka alternatywna, to znaczy osoba z dwuletnim doświadczeniem jako pomocnik znakarza może uzyskać uprawnienia bez konieczności odbycia szkolenia.
Kiedyś nie było takiego albo albo. W każdym przypadku szkolenie powinno poprzedzać terminowanie u bardziej doświadczonej kadry, czyli po prostu właśnie pomaganie w znakowaniu tym już wyszkolonym kolegom i koleżankom. I takie indywidualne, praktyczne nauki były podstawą, jeżeli chodzi o zdobywanie potrzebnych umiejętności. Dopiero po takim terminowaniu e, wielomiesięcznym trzeba było samemu wykonać wskazane prace znakarskie, które były komisyjnie odbierane. I kiedy już kilka albo kilkanaście miesięcy wykonywało się takie właśnie zlecone prace, które były sprawdzane, można było wysłać tego adepta już jako znakarza do skontrolowania pracy nowych adeptów. I w ten sposób uczeń stawał się mistrzem albo po prostu stawał się instruktorem. Natomiast dzisiaj ten proces wygląda trochę inaczej. Organizuje się takie krótkie, dwudniowe kursy znakarskie. Żeby jednak nie było, że znakarze są po dwudniowych kursach, to żeby wziąć udział w takim kursie, wcześniej trzeba wykazać się takimi osiągnięciami. Wymienię Wam je tutaj na podstawie najświeższego dokumentu, jaki znalazłam, czyli zaproszenia na kurs znakarski, który w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie organizował oddział wrocławski P T T K. Także jak ktoś jest zainteresowany i słucha tego odcinka na świeżo, to może się jeszcze zapisać. Otóż przyszły znakarz musi posiadać małą srebrną odznakę G O T, mieć dwa lata stażu w P T T K jako czynny członek, wykazać się szczegółową znajomością terenu swoich przyszłych uprawnień i dopiero wtedy może wziąć udział w kursie, który jest zwieńczony egzaminem. Co prawda przedstawiciele Starej Gwardii, tak ją nazwijmy w cudzysłowie, jak chociażby wspomniany Matuszczyk, narzekają, że współczesne standardy kursów są za niskie, a co za tym idzie, jakość prac też nie zadowala. Ale wydaje mi się, że to chyba ze wszystkim tak jest, że kiedyś to było lepiej, no bo przecież wcześniej, jak już wiemy, też były niedociągnięcia. Może Was zainteresuje to, ile zarabia znakarz. No bo może słuchacie tego odcinka i myślicie sobie, fajny zawód ten znakarz, może zostanę znakarzem. No i tutaj trzeba powiedzieć, że yy, może też to sprawi, że bardziej docenimy też znakarzy, yy, więc trzeba powiedzieć, że praca ta ma charakter głównie społeczny, to znaczy jest wykonywana raczej z pasji do gór, a nie dla zysku. Znakarze dostają co prawda wynagrodzenie. Opowiadał o tym Sebastian Słapa, przewodnik turystyczny i znakarz, który w wywiadzie przeprowadzonym przez Kubę Terakowskiego dla magazynu Na Szczycie podkreśla, cytuję, Centralny Ośrodek Turystyki Górskiej przyznaje sto sześćdziesiąt złotych na każdy kilometr odnawianego szlaku. Dodatkowe fundusze staramy się pozyskiwać od władz lokalnych. Z tego sfinansować trzeba cały sprzęt oraz wszystkie materiały, przejazdy, wyżywienie i ewentualne noclegi.
To, co zostanie, o ile w ogóle zostanie, podzielone pomiędzy członków zespołu znakującego, stanowi nasze skromne wynagrodzenie. I nie ma znaczenia, że na przykład deszcz przerwał nam pracę. Zdarzało się, że jechaliśmy gdzieś znakować szlak, a na miejscu okazywało się, że musimy zrezygnować, bo zaczyna padać. Trzeba było ponownie tam przyjechać, a nikt nie zwracał nam dodatkowych kosztów przejazdu. Nie ma zawodowych znakarzy. To zawsze jest dodatkowe zajęcie ludzi z pasją, niezależnie od etatu. Znakujemy, bo to lubimy, a nie dla zarobku. Koniec cytatu. Także jeżeli chcieliście zostać znakarzem dla pieniędzy, to to raczej nie jest sposób na życie, ale z pasji jak najbardziej. Teraz chciałabym Wam opowiedzieć trochę o samym znakowaniu, a konkretnie o jego metodzie, technice. Oczywiście nie będę tutaj streszczać wszystkich regulaminów, instrukcji i dokumentów, bo od tego są kursy znakarskie. Natomiast znalazłam kilka takich ciekawostek, które wydaje mi się ważne po prostu dla praktykującego górołaza. Zacznijmy od częstotliwości rozmieszczania znaków, bo w sumie dobrze jest wiedzieć, jak często tych znaków właściwie powinniśmy się spodziewać. W terenach otwartych, gdzie widoczność jest dobra, znaki powinny znajdować się co około dwieście metrów. W gęstych lasach oraz miejscach o ograniczonej widoczności ta częstotliwość oznaczeń powinna być większa, podobnie też na różnych skrzyżowaniach też tych znaków powinno znaleźć się więcej. Oznaczenia muszą być malowane na stabilnych i dobrze widocznych powierzchniach. I to nie są tylko drzewa, bo faktycznie najczęściej znajdujemy znaki na drzewach, ale to tylko po prostu dlatego, że tych drzew jest najwięcej w terenie, ale przecież wiemy dobrze, że na przykład w Tatrach, już w tych bardziej skalistych częściach mamy właśnie oznaczenia malowane na skałach, czasem znajdują się nawet na szlaku, w sensie na ścieżce, na przykład na jakiejś skale, która jest elementem ścieżki. Pojawiają się też specjalne słupy znakarskie, które stawia się tylko po to, żeby właśnie pomalować je i, i zrobić na nich znak. Możemy też szukać oznaczeń na obiektach, na schroniskach, na różnych bacówkach albo jakichś ruinach, a nawet na prywatnych posiadłościach. Obecnie prace znakarskie w Polsce skupiają się głównie na odnawianiu istniejących szlaków, a nie na ich wytyczaniu od podstaw. Wynika to oczywiście z faktu, że sieć tras turystycznych w wielu regionach jest już bardzo dobrze rozwinięta, ale co naturalne, zużywa się. Więc dla bezpieczeństwa i czytelności oznakowań szlaki są regularnie odnawiane. W końcu żadna farba nie jest wieczna, <laughs> szczególnie ta wystawiona na działanie opadów słońca, naturalnej erozji podłoża. Dodatkowo krajobraz się zmienia, no bo przecież drzewa znikają, pojawiają się nowe, ścieżki zarastają, potoki zmieniają koryta. Nie może też, nie można też zapominać o działalności człowieka, który czasem celowo niszczy oznaczenia, a czasem na przykład ścina drzewa w ramach zupełnie rutynowej działalności leśnej. I tutaj mam dla Was taką ciekawostkę, bo można by pomyśleć, że ścinka drzew w lasach jest zagrożeniem dla oznaczeń i dla ym, spójności systemu yy, szlaków, ale często takie drzewa yy, z trzema paskami są traktowane wyjątkowo i są, no może nie tyle oszczędzane, co ścina się je nad znakiem. Już kilkukrotnie widziałam właśnie takie kikuty, takie e, pozostałości po drzewie, takie pół drzewa stojące po prostu e, przy ścieżce z ewidentnym znakiem, albo na przykład jakimś starym znakiem, takim już zamalowanym, ale w każdym razie właśnie widać, że ktoś, kto ścinał drzewa w okolicy, stwierdził, że o, to jest ważna rzecz, żeby jednak ten y, znak szlaku ocalić. To nie jest jednak reguła i to nie jest tak, że zawsze ścinka lasu y, ma taki szacunek do, do znaków, no ale zdarzają się takie, więc teraz wyjaśniam Wam, dlaczego czasami właśnie mamy takie dziwne drzewa kikuty ze znakiem na szlaku. Proces odnawiania szlaku obejmuje kilka kluczowych kroków. Najpierw następuje przegląd i ocena stanu oznakowania. Przed rozpoczęciem prac znakarze dokonują też wizji lokalnej, żeby określić, które oznaczenia wymagają poprawy. Może tak być, że na przykład jedno tylko drzewo po prostu się, nie wiem, rozpadło i trzeba tam coś domalować. Zniszczone oznaczenia można albo poprawić, albo, jeśli jest już całkowicie nieczytelne, maluje się je na nowo. I tutaj też taka ciekawostka, że nieaktualne znaki są likwidowane najczęściej poprzez ich zamalowanie szarą farbą. Także jeśli zobaczycie kiedyś na drzewie taki szary prostokąt, to znaczy, że tam kiedyś był znak szlaku. Teoretycznie takie odnawianie szlaków jest zajęciem cyklicznym, czyli y, mamy konserwację bieżącą, która powinna być przeprowadzona co roku przed sezonem, no żeby usunąć różne drobne uszkodzenia, poprawić czytelność. Mamy też pełne odnowienie szlaku, które planuje się co cztery lata albo częściej, w zależności od tego, na jakie zagrożenia i na jakie warunki atmosferyczne ten szlak jest narażony. I co ciekawe, na wspólnym przebiegu kilku szlaków odnawia się wszystkie oznaczenia jednocześnie. Czyli jeżeli odnawiamy szlak żółty, ale on przez kilometr prowadzi razem z niebieskim pieszym, a przez inny kilometr prowadzi z zielonym rowerowym, to wszystkie te oznaczenia też się odnawia. Trzeba przyznać, że w większości sieć szlaków w Polsce jest zadbana i naprawdę usprawnia wycieczki, a takie regularne prace konserwacyjne sprawiają, że polska sieć szlaków pozostaje jedną z najlepiej oznakowanych w Europie. W niektórych krajach nam jej nawet zazdroszczą. A z własnego doświadczenia dodam jeszcze raz, że warto czasem przejść się po górach za granicą, żeby docenić te nasze znaki, szlaki i znakarzy, chociaż wiadomo, idealnie nie jest, nie było i nie będzie. To może teraz pobawimy się razem w krytyków i spróbujemy znaleźć wszystkie wady i zalety naszych polskich szlaków. Sekcja komentarzy jest wasza. Napiszcie, co wam się podoba, na co zdarza się narzekać. Ja na przykład chciałabym, żeby znaki pojawiały się częściej, bo szczerze mówiąc już wiele razy wpadałam w panikę, że niepostrzeżenie zboczyłam z trasy, bo przerażająco długo szłam, nie widząc trzech pasków. One się w końcu pojawiały, ale naprawdę no, najadłam się trochę strachu.
Z drugiej strony muszę przyznać, że takie sytuacje miały miejsce na wyraźnych ścieżkach, a nawet takich leśnych duktach, natomiast w trudnym, mylącym terenie już nieraz dziękowałam w myślach mądrym znakarzom, którzy wręcz odchodzili od reguł i malowali znaki bardzo gęsto, a nawet w ponadprzepisowym wymiarze, żeby było z daleka widać, jak szlak meandruje. Tutaj dla przykładu szlak żółty w Lipnicy, kiedy szłam przez takie pole i właśnie wypatrywałam znaku i nagle widzę i na jedynym drzewie na całym polu po prostu taki wielki znak o szerokości, nie wiem, chyba z pół metra. Także no, można było się dzięki temu odnaleźć. Także tutaj wyobraźnia znakarza nie zawiodła. Ciekawa jestem, jak to wygląda u Was. Czy macie więcej skarg i zażaleń, czy jednak pochwał i zachwytów? Dajcie też znać, czy takie treści są dla Was interesujące i przypominam, że możecie zgłaszać mi swoje propozycje tematów. Może zajmę się akurat Twoim tematem. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam za wysłuchanie, za całe dotychczasowe wsparcie, subskrypcje, obserwowanie, komentarze, recenzje. Pamiętajcie, że każda Wasza aktywność przyczynia się do rozwoju górskich historii. Zostajemy w kontakcie, tutaj i na Instagramie, a tymczasem do zobaczenia na szlaku.